Witamy Was bardzo serdecznie w tutorialu do lekcji numer dwa z cyklu Łowcy i pogromcy fake newsów w służbie Rzeczypospolitej. Na dzisiejszych zajęciach zajmiemy się historią fake newsów, bo jak wiadomo, fake newsy nie jest to wymysł ostatnich lat. Już w starożytności, w starożytnym Rzymie, bito na potęgę monetę, która miała pokazać w złym świetle przeciwnika politycznego.
Jesteśmy w Dublinie, stolicy Irlandii, gdzie sto kilometrów dalej jest granica z Wielką Brytanią, gdzie miał miejsce w dziewiętnastym wieku przekręt wszechczasów. Jak zbić miliardową fortunę na fikcyjnym państwie? Czy w latach trzydziestych dwudziestego wieku miał miejsce w Stanach Zjednoczonych atak kosmitów? Jak przy pomocy arcydzieła rzemieślniczej, złotniczej sztuki można wywołać wojnę? Oraz jakie kłamstwo funkcjonuje od początku wybuchu drugiej wojny światowej aż do dzisiaj jest w przestrzeni informacyjnej propagowane przez y, y, dezinformację rosyjską? O tym i o innych bardzo ciekawych wydarzeniach, historiach, faktach, mitach, ciekawostkach dowiecie się z lekcji drugiej Historia fake newsów w świecie.
Zapraszamy do lekcji numer dwa.
Na początku lekcji drugiej nauczyciel sprawdza podczas rozmowy wiedzę uczniów wyniesioną z poprzednich zajęć, pytając o najważniejsze informacje. Może się to odbywać w formacie mieszanym. Po dobrej odpowiedzi to uczeń zadaje kolejne pytanie. W sytuacji, gdy nikt z grupy nie zna odpowiedzi, odpowiada nauczyciel i w ten sposób ponownie przejmuje inicjatywę. Może to być w formacie rywalizacji nauczyciel kontra klasa. Kto uzbiera więcej poprawnych odpowiedzi i jak długo grupa klasowa nie dopuści nauczyciela do głosu. Dla nauczycieli z dystansem do siebie.
Po tej zabawie nauczyciel przedstawia grupie agendę drugiej lekcji. Jest nią historia dezinformacji w czasach starożytnych, w ostatnich wiekach, w historii najnowszej.
W kolejnej odsłonie aktywizujemy klasę poprzez ćwiczenie multimedialne. Uczniowie mają kilka minut na wyszukanie na swoich telefonach komórkowych dowolnego fake newsa o dezinformacji, manipulacji, kłamstwach z historii. Jeśli jakiś uczeń nie posiada telefonu, dołącza do kolegi, koleżanki, która ma odpowiedni sprzęt. Robimy to oczywiście wyjątek dla udziału prywatnej technologii w warunkach szkolnych. Na co dzień nie polecamy.
Następnie uczniowie w telegraficznym skrócie przedstawiają wyszukane przykłady. Każdy po jednym, aż do wyczerpania znalezionych fake newsów w historii.
Przechodzimy dalej do zasadniczej części przy pomocy prezentacji multimedialnej. Przedstawiamy uczniom przykłady fake newsów, manipulacji, dezinformacji i kłamstw powszechnych w historii według listy zagadnień ujętych w scenariuszu i materiałach pomocniczych.
Historia dezinformacji w starożytności, fake newsy preparowane przeciwko społeczności żydowskiej, te same w ciągu dwudziestu wieków. Fikcyjne państwo, czyli kampanie wielkich oszustw, brutalna gra mediów o wpływy, władzę i pieniądze, wreszcie fake newsy w historii wymierzone w Polskę. Na koniec propaganda P R L u, czyli jak to robili komuniści.
Lekcję drugą kończymy podsumowaniem zajęć. Uczniowie wskazują w jednym zdaniu, które z przywołanych wydarzeń, procesów historycznych zrobiły na nich wrażenie i dlaczego. Uwaga! Jedno zdanie. Uczy to młodzież ćwiczenia się w trudnej sztuce zwięzłej, treściwej wypowiedzi. Jednozdaniowe opinie nie mogą się powtarzać.
Dziękujemy i zapraszamy do lekcji trzeciej.
Widzimy się niebawem.